Zenek Martyniuk uznawany jest za króla polskiego disco polo. Niestety, mimo iż jego kariera zdecydowanie należy do udanych, to w ostatnim czasie tego samego nie można powiedzieć o jego życiu osobistym. Gwiazdor przechodzi przez prawdziwy, osobisty dramat, na czele którego stoi jego syn Daniel. Zenek Martyniuk nie ma w ostatnich dniach lekko. Wszystkie media w kraju rozpisują się na temat nieudanego małżeństwa jego syna oraz świeżo upieczonej synowej, Eweliny. Mężczyzna opowiedział teraz o burzliwej przeszłości Daniela. Bogactwo ojca zepsuło Daniela. Szokujące wyznanie gwiazdora. Jak przyznaje sam król disco, jego syn miał w życiu wszystko, czego tylko zapragnął. Dziś muzyk zastanawia się, czy to aby na pewno było dobre rozwiązanie. Może to niedobrze, ale rozpieszczałem syna. Zawsze miał wszystkie najmodniejsze zabawki i gadżety, wyznał Zenek. Taką wersję wydarzeń potwierdza żona Zenka, a mama Daniela. Kiedy Daniel był młodszy i czegoś mu zabroniłam lub zrobiłam nie po jego myśli, natychmiast łapał za słuchawkę i dzwonił do Zenka, żeby naskarżyć, bo wiedział, że ojciec we wszystkim mu pobłaża, potwierdziła matka chłopaka. Alkohol lał się od najmłodszych lat. Jak się okazuje, Daniel sprawiał kłopoty od najmłodszych lat. Już w gimnazjum w życiu mężczyzny pojawił się alkohol, który doprowadzić mógł do nieszczęścia. Zenek musiał stawiać czoła wybrykom syna i świecić za niego oczami w szkole. Wywiadówki nie były najprzyjemniejszą częścią rodzicielstwa Martyniuków. Chodziłem z żoną na wywiadówki do Daniela. Jedną zapamiętałem szczególnie. Zwołano ją w trybie natychmiastowym. Była wielka afera, bo syn i jego koledzy w drugiej klasie gimnazjum dorwali się do alkoholu, a potem wyskakiwali przez okno na parterze i uciekli z zajęć, wyznał król disco polo.
Zenek Martyniuk i jego złota zasada. Mimo iż dziś syn muzyka nieco się pogubił, to Zenek wyznaje jedną zasadę: niech każdy uczy się na swoich błędach. Za takie podejście pretensje miała do niego jednak jego żona. Niech każdy uczy się na swoich błędach. Jestem łagodny wobec Daniela. Mnie wychowano bezstresowo, ojciec w życiu nie podniósł na mnie ręki, więc w moim życiu także nie stosuję przemocy. Czasem dostawało mi się słownie od żony, że powinienem być bardziej stanowczy i wymagający wobec syna. Pozostaje tylko pytanie, czy ta lekcja życia nie była jednak zbyt droga.